Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będą golonki. Golonki pieczone w piekarniku, ale nie na leżąco, tylko na wisząco, bo ja je zawieszę od spodu na kratce. Tak jak kiedyś wieszałem uda z kurczaka. Zobaczcie, mam tutaj dwie takie piękne golony i za chwileczkę je przyprawimy. Wrzucimy coś do blachy, to znaczy wrzucimy trochę tymianku, trochę czosnku, warzyw, zalejemy piwskiem i do tego trochę bulionu i z tego później będziemy tworzyli pyszny sos. Dobra, ale najpierw musimy przyprawić golonki. Moździerz jest pusty i teraz tak, wsypuję czarny pieprz. Tutaj mam 4 ziarenka jałowca, owoce jałowca, 2 małe goździki i kmin. Zasypuję to czubatą łyżką soli i dokładnie rozcieram. Nie lubię, jak mi coś brzęczy. A szczególnie butelka w samochodzie, jak jadę, z tyłu w bagażniku, jak się obija. Przyprawa jest zrobiona, więc teraz bierzemy się za same golonki. Będę to robił w środku, w blaszce. Golonkę najpierw trochę ponacinam. Ostrym nożem w kilku miejscach. Tak, żeby się po prostu szybciej tłuszcz wytapiał. Nie musi to być pięknie, nie musi to być dokładnie, aby było ponacinane. Dobra. Teraz trochę oleju. Dzięki temu przyprawy szybciej wnikną w mięso. No i samą teraz przyprawę. Tylko pamiętajmy, że mamy również drugą golonkę. Dobrze nacieramy. Odstawiam na bok i biorę się za drugą. Zobaczcie, samo przyprawianie, przygotowanie golonki długo nie zajmuje. No gorzej będzie z oczekiwaniem na nią. Dobra. I przygotujemy naszą wkładkę do sosu. A będzie to tak. Marchewka, kroję w plastry.
Jedna papryczka chili, też tylko w kawałki. Czosnek. Tutaj mam kilka gałązek rozmarynu i tymianku. Pietruszka. Jeszcze mam jedną marchewkę. 3 liście laurowe, kawałek selera i 2 cebule. Zobaczcie, tak to wygląda. Zalewam to jasnym piwem i dolewam bulion. Aha, i zapomniałem jeszcze naszpikować golonki, ale zrobię to teraz. To odstawię. Zdarza się, prawda? Biorę mały nożyk i mięso naszpikowuję ząbkami czosnku. Będzie aromatyczne. Chłodno się na dworzu zrobiło, trzeba lepiej zacząć się odżywiać. No ale bez przesady, bo przecież mamy taki trend, że wszyscy się zdrowo odżywiają. Listek sałaty, garść pietruszki. Gotowe. Więc jak już mam upaprane ręce, przeciągniemy teraz sznurek. Sznurek przeciągamy w miejscu łączenia się kości. Tutaj. Tu jest takie miejsce. Robię otworek nożykiem. Biorę sznurek, którego składam kilka razy, tak żeby był po prostu grubszy. Coś takiego. I golonka wisi. Dobra, teraz drugą. Tak samo.
Zobaczcie. O. I teraz możemy zrobić coś takiego, że postawię blachę z tymi dobrociami tutaj. Mogę włożyć w to moje golonki. Tak o, mniej więcej. I teraz biorę kratkę. Piekarniki są tak duże, że śmiało można to przywiesić, tylko ciasno. Ale żeby nam się nie wyginały tutaj pręciki, zablokujemy to widelcem. Zawiązujemy dość ciasno. Sznurek możemy odciąć i teraz przywiążemy drugą. Zobaczcie, i tak zawieszamy w piekarniku. No i tak przygotowane golonki wkładam do piekarnika na mniej więcej 2,5 godziny. Musimy po prostu sprawdzać. Temperatura 165-170 stopni. Pamiętajmy, że każdy piekarnik jest inny, inaczej piecze. Inną ma prędkość, inną ma moc, więc obserwujmy, ale 2,5 godziny to one na pewno tam będą wisiały. A więc do zobaczenia. No i moje golonki są już gotowe po długich 3 godzinach oczekiwania w piekarniku. Co jakiś czas spoglądałem na nie, jak pięknie sobie wiszą i ten tłuszczyk tak powolutku ocieka do blachy. No zobaczcie, jak to obłędnie wygląda. To jest po prostu cud malina, jak ja to mówię. O, tak to wygląda. Wyglądają naprawdę dobrze. I teraz tak. Kratkę to ja może zdejmę. Gdzieś ją tutaj położę. I teraz zrobimy sos. Ale golonki wyciągnę na deskę. Złapię za sznureczki. A zawartość blachy przeleję, cedząc przez sitko do garnczka.
Tutaj jest mnóstwo smaków. Do garnczka wlewam teraz trochę soku jabłkowego. Dodaję troszkę octu 10%, dosłownie łyżkę i dwie łyżeczki prawdziwego miodu. Dokładnie to rozmieszam i mogę wstawiać teraz na ogień i chwilę zredukować. Chodzi o to, żeby składniki się dobrze połączyły. Oczywiście zaklepię, sosu jest dość dużo, więc zaklepię go po prostu mąką. Sos mam już gotowy, więc teraz tak, biorę jedną golonicę i możemy ją delikatnie pokroić. Ja wiem, że ja się nad wami znęcam. Zobaczcie. Mięso odchodzi od kości. Jest po prostu idealna. Dodamy trochę sosu. Za mocno go nie zagęszczałem. Nie lubię bardzo mącznych sosów, tylko tak troszeczkę. I spróbujmy. No to może odstawię. O, rewelacja. Oczywiście można zrobić tradycyjnie z kapustą, ale tak przygotowana golonka będzie fajnie pasowała do ziemniaków z sosem. Wow. Uwielbiam golonki. A tym bardziej długo pieczone. Wow. Bomba.
A ja już się dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i życzę Wam smacznego i pamiętajcie, że wyszła już moja pierwsza kulinarna książka, jest dostępna na stronach Empiku. Link bezpośredni znajdziecie w opisie filmu. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. A ja się biorę dalej za golonicę. Nie odpuszczę jej dzisiaj. Jest po prostu petarda. O. I ta chrupiąca skórka. Wow.